Cześć, jest w tym momencie 0 stopni. Kilka dni było takiego wysokiego mrozu. Do minus 10 chyba w nocy wczoraj. Nie wchodziłam przez te wszystkie dni do szklarni. Zaraz zobaczę. Nie ogrzewana była przez te dni w ogóle. Zobaczymy, jak tam sałatki. Najbardziej jestem ciekawa. Ha! No i co? No i po prostu wszystko w porządku. Czyli, że one są naprawdę wytrzymałe. Zobaczymy, jak pok choi. Ich się troszkę martwię o nie. Widać, że lekko im oklapły listki, ale kurczę żyją. Zobaczymy jeszcze mój brokułek, którego nie zrywałam, nie obcinałam go. O, piękny jest. No i co? Było kilka dni takich właśnie minus, utrzymywało się minus 4, minus 5 i nawet koperki, słuchajcie, żyją. Bomba.